Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony oczywiście Nosorożec, gospodarz tego kanału, ale dzisiaj jest wyjątkowy dzień, albowiem wreszcie nie jestem sam. Ze mną jest Vecco z kanału Marvecc i teraz już oddaję mu mikrofon, żeby on mógł mówić, bo biedny nic nie może powiedzieć przeze mnie teraz.
Dzień dobry, jest mi bardzo miło być tutaj. Niby z nosorożcem, a jednak z ptakiem.
Tak, i no Vecco się na pewno świetnie czuje jako mała dziewczynka z lizakiem.
<laughs>
Ogólnie wyszło tak, że go zmusiłem do tego pika, także... <laughs> Dobra, spróbujmy Poppy Anivia, spróbujmy, bo to może być dobre, jak to wyjdzie. Zamysł jest prosty, ja stawiam ścianę, on stunuje.
Coś tak ciekawie, że...
Czy ja mam... O, dobra. Miałem głośniki włączone. Na Ziggsa może gramy, czy nie?
No na Ziggsa i Senną pewnie, nie?
Miejmy nadzieję, że to zadziała.
I ja nie umiem grać Poppy, więc może być ciężko. Ło, za daleko byłem. To nie wiem, zapraszamy jakichś widzów, czy coś?
Poppy to jest wspaniała postać. Dobra, bo to, znaczy, to nie wyjdzie od razu, bo to trzeba, także mam nadzieję, że odkryjesz swoje powołanie.
Co?
<laughs> Przeleciałem.
Kurde, przeleciał przez ścianę.
Ej, a co jeśli tego się nie da zrobić? O, dobra, ale to będzie i tak na naszą korzyść. Przybliż się, już się szykujemy, będziemy celować w scenę.
Ło!
<laughs> Ale my jesteśmy paralitami, naprawdę jesteśmy.
Teraz poszło. Ale czekaj, no tu jest potencjał w sumie.
Mam jajko, mam jajko. Zabij. Dobrze. Ja zaraz team youtuberów nie może przegrać.
Teraz wstanę.
Powiem ci teraz tak, że we mnie pojawiła się ogromna wątpliwość. Dobra, czekaj, kasujemy ich. O! Wyszło! Wyszło! Jest, udało się, muszę maksować ścianę teraz. Co ja robię? Po co ja to zrobiłem? Ale mnie zreportują. Że, o, dawaj, pokaż im! Pokaż im Vecco! Uuu! Szkoda, że nie masz dubla. Szkoda, że dubla nie masz.
Jeszcze Erkę rzuciłem w powietrze, <laughs> ale cicho, nikt nie widział.
Ale to były...
Nie!
O! Nie!
Nie wiem jak u ciebie, ale ja na Queen mówię indoor.
O, no to podoba mi się. Kurde, chciałbym, żeby coś takiego jeszcze ładnego wyszło z tego.
Uuu, zrobił to. Ładne to było. My to wygramy.
O, ale ten ma damage.
My to wygramy, ja ci mówię.
Też tak czuję.
Musimy go zabić! To jest nasz cel.
A tam jeszcze jest inny chomik z łańcuchami tylko.
Dobra, czekaj, robię to. No nic, bywa i tak. W każdym razie, korzystając z okazji, gdybyście chcieli, żebyśmy nagrali jeszcze coś śmiesznego, ciekawego, czy cokolwiek, to zostawiajcie oczywiście znak. Odwiedzajcie kanał Vecco, kanał Marvecc, zostawię link w opisie i... No i oczywiście bardzo ci dziękuję z całego serduszka, że byłeś, bo to zawsze przyjemność.
Ja dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
Dobra, to żegnamy się z wami i do następnego.
Papusie.
Tak, dlatego oczywiście przypominam, że naprawdę warto sprawdzić kanał, bo no po prostu musicie mi zaufać. Ja nie żartuję, ja was nie okłamałem na tym kanale.